Hejka, z tej strony Wasza PolishNotes i zapewne zarówno Wy, jak i ja doświadczyliśmy tego specyficznego uczucia podczas nauki. Takie wyczerpanie, uczucie bezsilności. Wiesz, że musisz się uczyć, chcesz się uczyć, ale nie możesz nawet zebrać swoich myśli. Czujesz się po prostu przytłoczony. I po prostu wydaje ci się, że no nie wytrzymasz tak dłużej. I już teraz mogę ci powiedzieć, że jeśli nie nauczysz się radzić sobie z negatywnymi doświadczeniami, które dokuczają ci podczas twoich sesji uczenia się, to dużo się nie nauczysz. Możesz próbować dalej, ale to samo uczucie zmęczenia będzie się powtarzać. Jest to pewien schemat. Zaczynasz naukę z motywacją, pewnego rodzaju podekscytowaniem, ale gdy emocje opadną, znajdujesz się w samym środku rzeczywistości. A niestety rzeczywistość bywa surowa i potrafi dać w pysk. Jeśli rozpoznasz w sobie te negatywne uczucia, które od czasu do czasu cię nawiedzają, to już jest połowa sukcesu, ale każda nowa sesja przynosi ze sobą wyzwania, a co za tym idzie, kolejne negatywne uczucia. I niemal każda moja sesja nauki była w jakimś stopniu bolesna. Jestem z natury osobą, która najchętniej by zrobiła wszystko dookoła, aby się nie uczyć. Wyodkurzała cały sufit, jakby było trzeba, ale kawałek po kawałku uczyłam się, jak sobie radzić z tym męczącym lenistwem i jak stosować konkretne antidotum na niepokojące emocje. I za każdym razem dotychczas działało. My, ludzie, jesteśmy ogólnie tak stworzeni, żeby za każdym razem iść najłatwiejszą ścieżką, taką bez przeszkód. Jeśli zaś obierzemy inną drogę, zostaniemy poważnie wystawieni na próbę. Wszystkie emocjonalne siły w nas będą próbowały popchnąć nas z powrotem do bezpieczeństwa ścieżki najmniejszego oporu. Ale na szczęście masz mnie, a w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak rozpoznać te negatywne emocje wynikające z gorszego dnia czy lenistwa i jak mimo to wrócić do nauki oraz uczyć się efektywnie. jeden. Ogranicz długość sesji. Jest to najważniejszy trik, którego nie warto pomijać i to nie bez powodu. Jeśli czujesz się sfrustrowany lub przytłoczony podczas sesji nauki, trudno jest no, usiedzieć na miejscu, jeśli wiesz, że masz jeszcze dwie godziny przed sobą. Jeśli jednak do następnej przerwy zostało Ci tylko piętnaście minut, świat nagle wygląda piękniej, a Twoje baterie mniej się wyczerpują. Wszystkie inne techniki będą o wiele mniej skuteczne, jeśli właśnie nie ograniczysz tego czasu sesji. Aha, i jeśli ja nie potrafię Cię przekonać, to warto posłuchać ekspertów, a to właśnie psychologowie twierdzą teraz, że najlepiej się uczymy, gdy uczymy się w krótkich odcinkach czasu. Szczególnie polecam technikę Pomodoro. Najlepiej pobrać sobie apkę na telefon z Pomodoro Timerem, który za Ciebie zadba o odpowiedni czas nauki. Zwykle jest to dwadzieścia pięć minut, ale także da Ci czas na zasłużony odpoczynek. Oczywiście chyba nie muszę mówić, że podczas przerwy nie siedzimy na telefonie. Jak tylko odpalimy social media, które automatycznie nas wciągają, to mamy pewność, że z naszej nauki nici. Spróbujcie tego przez jakiś czas, a potem dajcie mi znać w komentarzu, o ile bardziej efektywna stała się Wasza nauka.
Dwa. Nie skupiaj się na wynikach. Jesteś znużony, w negatywnym stanie, to nie jest czas na ocenianie siebie ani swoich postępów w nauce. Nie wymaga nie wiadomo jakich osiągów po przeczytaniu jednego rozdziału. Po prostu go w spokoju ukończ. To jest twój cel. Jeśli popełnisz błąd oceniania swoich postępów, gdy jesteś sfrustrowany, znużony, zmęczony, dojdziesz do nierealistycznie negatywnych wniosków. Cały czas będziesz sobie powtarzać, jak bardzo musisz się uczyć, potem zaczniesz siebie obwinać, a na końcu stwierdzisz, że to nie ma sensu, jest już za późno na naukę. Siądź do niej z czystą głową, choćby na pięć minut, choćby po to, żeby zniszczyć latające po twojej głowie wyrzuty sumienia. Nie staraj się za bardzo, nie stresuj się wynikami, wyniki przychodzą powoli, wymagają czasu. Na razie skup się tylko na tym, aby po prostu tą naukę zacząć. I to już będzie coś. Trzy. Chwila dla siebie. Choć może się to wydawać nieco dziwne, skoro chcemy się skupić na nauce, a nie na czymś innym, polecam, aby przed każdą sesją poświęcić minutę dla siebie. Przykładowo zrób sobie twój ulubiony napój, postaw na biurku, a następnie zamknij oczy i przypomnij sobie, po co to wszystko robisz. Na przykład chcesz się dostać na wymarzone studia, marzy ci się fajna praca albo szacunek od ważnych dla ciebie osób. Przypomnij sobie także takie oczywiste oczywistości, jak to, że bez nauki nie można iść dalej z materiałem, można utknąć w miejscu, mieć problemy i tak dalej, jakieś poprawki. Możesz również pomyśleć, jak miło spędzisz czas na rzeczy, które faktycznie Cię interesują, gdy już skończysz się uczyć. Możesz oczywiście wybrać nawet jedną z tych myśli, ważne, żeby do Ciebie przemawiała. Więc za każdym razem, gdy utkniesz, dodaj sobie odrobinkę motywacji, myśląc właśnie pod tymi aspektami. Numer cztery. Zaakceptuj negatywne emocje. Kiedy twoje negatywne siły wewnętrzne przytłaczają cię, musisz je po prostu zaakceptować. Jeśli już je zaakceptujesz, zmniejszą one swój nacisk na ciebie i na twoje samopoczucie. Będziesz czuł je mniej, aż zdasz sobie po prostu sprawę, że to całe lenistwo jest totalnie abstrakcyjne i tylko cię stopuje. Możesz robić to, co chcesz, pomimo negatywnych uczuć. Zaakceptuj je, pozwól im być, zdaj sobie tylko sprawę, że to nie one będą ci rozkazywać w sprawie tego, co zrobisz, a czego nie. Numer pięć. Zmieniaj sobie od czasu do czasu setup podczas nauki. Jedną z moich ulubionych technik jest właśnie zmiana miejsca nauki. Innymi słowy, wybierz inne miejsce do nauki niż zwykle. Jeśli czujesz wybitne znużenie, nie ucz się w tym samym starym miejscu. Zachowaj świeżość, idź do kawiarni, biblioteki, do twojego znajomego pouczyć się razem. Jest to nie tylko doskonała metoda na pokonanie gorszego nastroju, ale także sprawi, że będziesz się lepiej i efektywniej uczyć. Po prostu zmiana pokoju, w którym się uczysz, poprawi twoją koncentrację i sprawi, że nowe zagadnienia nie będą ulatywać ci z pamięci zaraz po przeczytaniu, bo będziesz taki zmęczony, znużony i rozleniwiony. Numer sześć. Wstań i przejdź się. Kiedy zmagasz się z frustracją, nudą, masz wrażenie, że cię normalnie sparaliżowało, możesz poczuć tę śmieszną energię w swoim ciele. Musisz ją po prostu spalić, możesz sobie nawet do tego celu puścić muzykę, po prostu wstań i przejdź się.
Tak po prostu pospaceruj trochę, podczas gdy nadal się uczysz, też tak możesz. To jest skuteczny trik na zredukowanie targających tobą emocji, nawet tych takich negatywnych o lenistwie. Ja na przykład strasznie łażę, jak uczę się na egzaminy ustne, bo wiem, że jak legnę na łóżku, to po mnie już nie wstanę, a z mojej sesji uczenia absolutnie nic nie będzie. siedem. Zmień swój materiał do nauki. Jeśli masz już dość swojego starego, okropnego podręcznika, na samą nazwę Nowa Era, W S I P czy Operon robić się niedobrze, chwyć za lapka, repetytorium czy notatki, takie jak na przykład te maturalne z biologii, które sprzedaję. Link w, oczywiście, kochani, w opisie, jak zwykle. Zmień swoje źródło. To potrafi być takie odświeżające i często ciekawe, bo dostajemy nieco inne słownictwo, inny punkt widzenia, że nagle całe to znużenie jakoś tak magicznie znika. Numer osiem. Wyjdź na zewnątrz. Jeśli czujesz potrzebę wyrzucenia z siebie pary, dlaczego nie wyjdziesz na chwilę na zewnątrz? To bardzo dobry sposób, aby faktycznie odpocząć i przy okazji dostarczyć sobie nieco świeżego powietrza. Nawet głupie wyjście na chwilę na podwórko ratowało mnie przed nudą podczas tysięcznych zajęć online. A jeśli masz mieć wyrzuty sumienia, że powinieneś się uczyć, weź ze sobą na przykład telefon z nagranym przez ciebie czytanym fragmentem podręcznika. Ja tak robiłam i powiem wam, jest to fajna, sprawdzona metoda. No i lepszy rydz niż nic. No i numer dziewięć. Zacznij się nagradzać. Wiele naszych frustracji i marudzenia pochodzi z głębi nas samych. Nie jesteśmy tak dojrzali, jak nam się wydaje. Czasami trzeba obudzić w nas takie wewnętrzne dziecko trochę. A jak zmusić dziecko do zrobienia czegoś, czego nie lubi? No właśnie, nagradza się je. Nagradzaj siebie za ukończenie czasu nauki. Nagrodą może być obejrzenie ulubionego programu telewizyjnego, zjedzenie kawałka czekolady lub cokolwiek, co lubisz. Poeksperymentuj trochę. Są oczywiście inne rzeczy, które możesz zrobić, aby obniżyć swój niepokój związany z nauką. No ale jest to taka fajna metoda i jeśli jesteś osobą, która jest bardziej konsekwentna w swoich działaniach, możesz dużo eksperymentować. Jeśli nie, musisz być nieco bardziej zdyscyplinowany w swoich metodach. Łatwo jest zejść z obranej drogi, trzeba o tym pamiętać. I tak skończymy oglądając cały sezon koreańskiego romkomu i wtedy już w ogóle się niczego nie nauczymy, a to nie o to chodzi. I tak, moi drodzy, poznaliście dziewięć trików na urozmaicenie swojej nauki, gdy bardzo wam się nie chce i czujecie się bezsilni. Pamiętajcie, zaakceptujcie taki stan, ale nie dajcie mu się stłamsić, bo to w końcu wy decydujecie o tym, co zrobicie, a nie wasze lenistwo. A jak sami widzicie, jest różnych metod, wiele dosłownie, na obejście tych umysłowych przeszkód i osiągnięcie takiego małego sukcesu. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, gorąco zachęcam Was do zostawienia suba i dzwoneczka, abyście nie przegapili najnowszych odcinków. A my widzimy się następnym razem. Do zobaczenia i cześć, cześć!